Witam Państwa, moim i Państwa gościem dziś będzie Mikołaj Łopuski, zawodnik Unii Oświęcim. Witam Cię, Mikołaj.
Witam serdecznie wszystkich kibiców hokeja.
Pierwsze pytanie moje dotyczy, dlaczego Unia w tym sezonie?
Na pewno dlatego, że ma solidny skład, jest to mocna drużyna, która potrafi grać o miejsca medalowe w tym sezonie. Też bardzo wiele dobrego słyszałem od chłopaków przed sezonem. Po rozmowach z panem prezesem Adamem Klęczarem zdecydowałem się występować w Unii Oświęcim. Tak jak mówię, głównie też kierowałem się sportowymi kategoriami. Chciałem, można powiedzieć, grać w zespole, który będzie grał o najwyższe cele.
Były jakieś inne propozycje?
Tak, przed sezonem w ogóle planowałem wyjechać za granicę. Głównie pod tym kontekstem się przygotowywałem indywidualnie. To był dla mnie priorytet. No ale sprawy się tak potoczyły, że postanowiłem w tym roku jeszcze zagrać w Polsce. Nie chciałem dłużej czekać, nie chciałem ryzykować, jak to będzie. I zdecydowałem się na Unię Oświęcim.
Grałeś w Czechach, grałeś na Słowacji. Powiedz mi, jaka jest różnica oczami Polaka grającego tam i tutaj?
No przede wszystkim jest tam dużo większa rywalizacja. W każdym zespole, można powiedzieć, jest 5 piątek, są zawodnicy, którzy naprawdę rywalizują o te miejsce. Ja tam akurat byłem jako młody chłopak, musiałem pokazać, na co mnie stać i udowadniać właśnie, że jestem potrzebny do drużyny. Wiadomo, że przyjeżdżając tam z Polski, bycie obcokrajowcem, były na mnie większe wymagania. Też uważam, że jako zawodnik dobrze zapowiadający się dostawałem też więcej szansy, gdzie mogłem czerpać to doświadczenie, ogrywać się tam.
Od kilku sezonów jesteś w Polsce, grałeś w Stoczniowcu, kilka sezonów w Cracovii, teraz jesteś w Unii. Powiedz, czy nasza liga jest silniejsza z roku na rok, czy jednak w hierarchii spadamy?
Znaczy w tym sezonie akurat jest tak, że ta liga się troszkę podzieliła. Część zespołu właśnie przed sezonem z powodów finansowych odpadło, zrobiła się ósemka. Liga się podzieliła na 5 zespołów, które mają aspiracje i chcą grać o Mistrzostwo Polski. Pozostałe 3 drużyny walczą, sprawiają niespodzianki, mają jakieś inne problemy, można powiedzieć, które może nie pozwalają w jakiś większy sposób włączyć się w tą rywalizację. Także no ja myślę, że w tym sezonie jest ciekawa liga, ponieważ każdy mecz jest bardzo ważny, każdy punkt się liczy.
Właśnie, cel jaki założyliście sobie przed sezonem była na pewno walka o najwyższe cele, prawda, o złoty medal. Jednak gra Unii w tym sezonie jest daleka od ideału. Co jest, czego brakuje?
Znaczy ja myślę, że ten początek nie był udany w naszym wykonaniu. Myślę, że jeszcze jest sporo czasu, aby to naprawić, aby dostać się do play-offu. Myślę, że początek był taki, że dużo meczy było takich, że można powiedzieć, że przegrywaliśmy wygrane mecze. Brakowało nam gdzieś konsekwencji w grze, gdzieś może takiej twardości, bardziej takiej zadziorności, aby te mecze po prostu przeciągnąć na naszą szalę.
Jaka jest atmosfera w zespole?
Bardzo dobra. Ja myślę, że nie ma jakichś problemów w stworzeniu atmosfery w drużynie. Myślę, że każdy zawodnik, jak przychodzi do szatni, stara się, aby było ok wszystko.
W tym tygodniu rozpoczęliście treningi z nowym trenerem, Szwedem Charlesem Franzenem. Do tego jest Tomasz Piątek, znany znakomicie oświęcimskiej publiczności. Zauważyłeś jakieś zmiany w treningach po odejściu Karela Suchanka?
Tak, dużo, dużo się zmieniło. Uważam, że treningi zdecydowanie się zlepszyły, polepszyła się jakość ich. Skupiamy się teraz nad taktyką. Trener układa poszczególne formacje, które będą grać power play, które będą grać osłabienia. Myślę, że te treningi są bardziej intensywne, na większej szybkości. Też bardzo mobilizujące to podziałało na drużynę. Każdy dostał szansę, każdy ma czystą kartkę, każdy na tych treningach daje się wszystko i można powiedzieć, aż radość jest przychodzić do tej szatni, aż radość jest po prostu grać i trenować.
Teraz kilka słów o reprezentacji. Właśnie zakończył się turniej w Sanoku, wygraliście ten turniej, jednak drużyny, jakie tam były, no nie były z najwyższej półki. Powiedz mi, dlaczego Polski Związek Hokeja na Lodzie nie chce załatwić, czy nie może załatwić jakichś lepszych drużyn, żeby przyjechały i zagrały, bo przecież uczymy się od najlepszych.
Nie wiem, ciężko jest na to pytanie odpowiedzieć, bo to właściwie powinno być pytanie do związku. Ja myślę, że to też jest spowodowane być może tym, że rok temu spadliśmy do grupy niżej i te turnieje, które ustawia prawdopodobnie IHF, są tak organizowane, że zostaliśmy przydzielone do takich drużyn. No. Też można powiedzieć, poniekąd to jest, można jakimś powiedzieć, małym plusem, ponieważ gramy z tymi drużynami, też można powiedzieć, będziemy mieć ich na mistrzostwach, także też możemy zobaczyć, w jakiej oni są dyspozycji, jakie postępy robią.
Właśnie w każdym wywiadzie, jeśli ktoś pyta cię o reprezentację, mówi, że dla ciebie występ w reprezentacji jest zaszczytem, jest czymś, o czym marzysz. Powiedz mi, jaka jest teraz różnica między reprezentacją kiedyś a reprezentacją dziś? Czy to już wygląda bardziej profesjonalnie?
No ja, że tak powiem, zacząłem grać w reprezentacji 5 lat temu, także przez ten okres czasu na pewno się dużo rzeczy zmieniło na plus. Bardziej to profesjonalnie na pewno wygląda i myślę, że jest dużo dobrych rzeczy, które wykonaliśmy.
Tak dla rozluźnienia troszeczkę, dlaczego przezywają cię Miki?
Czemu Miki? No nie wiem, być może od imienia, nie wiem.
Wracając do meczów teraz kolejnych, czekają was dwa ciężkie z Tychami w piątek już, później Cracovia. Jak sądzisz, czy taktyka, którą wprowadza nowy trener, będzie już w tych meczach procentowała?
Ja myślę, że trener miał mało czasu, bo właściwie trenujemy to od wtorku, ale na pewno od jutrzejszego meczu, od każdego meczu, który będziemy grać, będziemy to wdrażać, będziemy starać się wykonywać to jak najlepiej i myślę, że każdy z zawodników ufa, wierzy trenerowi i wie, że to po prostu ma sens i wie, że jak będziemy to robić dobrze, to będziemy coraz lepsi i będziemy wygrywać mecze.
Jesteś napastnikiem, zadaniem napastnika jest strzelanie bramek. Czy jesteś zadowolony ze swojego dorobku w tego sezonie?
No ja myślę, że zawsze mógł być lepszy, no, analizując różne tam sytuacje, nie wiem, wiadomo, to jest mecz, robi się dobre rzeczy i lepsze rzeczy. No. Ja chcę wykonywać swoją pracę jak najlepiej, grać jak najlepiej, rozwijać się i wiadomo, chciałem tych bramek dla Oświęcimia jak najwięcej strzelać.
Wracając jeszcze do składu Unii, czy rotacje podczas meczu według Ciebie są dobre? Wiem, że to nie Tobie to oceniać, ale czy są dobre, czy pomagają, czy jednak deprymują zawodników?
Ja myślę, że jak jest zbyt wiele tych zmian, to zawodnicy tracą te zgranie. Ciężko im się skomunikować na lodzie i być może czasami właśnie na początku sezonu mieliśmy problemy tego typu, że brakowało nam pewnej komunikacji na lodzie, zgrania. Może to takie też właśnie małe błędy gdzieś robiliśmy, które wpływały na wynik meczów.
Czy nowy trener wprowadził jakieś roszady?
Dotychczas piątki dużo się nie zmieniły, są tam jakieś pojedyncze zmiany. Na pewno trener też wprowadził rzecz, że podzielił zawodników, którzy będą wykonywać, grać power play, przewagi i też zawodników, którzy dobrze bronią, którzy będą grać osłabienia.
Jak jest Mikołaj Łopuski, gdy nie jest hokeistą?
Jaki jest Mikołaj Łopuski, gdy nie jest hokeistą? No staram się troszkę też odpocząć, jak jest dużo tych meczy, staram się też regenerować, dobrze odżywiać. Jak mam czas wolny, spędzam go z żoną, lubimy kino, w wolnych chwilach czytam książki, chodzę też na kurs języka angielskiego.
Urodziłeś się 24 grudnia. Czy przywiązujesz coś do tej daty?
No, jest to miła data, jeszcze jak mam na imię Mikołaj. Także no, akurat tak się złożyło. No, mam urodziny akurat w Wigilię. No, można powiedzieć, że to jest jakaś wyjątkowa data. No.
Czego można życzyć tobie i drużynie w dograniu tego sezonu?
Ja myślę, że powodzenia przede wszystkim i wsparcia kibiców, większej sami wyrozumiałości i cierpliwości. Myślę, że ta drużyna naprawdę jest zdolna i w stanie pokazać swoją wartość i wejść do czwórki, bo taki jest nasz cel, awansować do play-offu.
Coś specjalnie dla kibiców?
Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na mecze Akcemu Unii Oświęcim.
W takim razie życzymy powodzenia i dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim Państwa gościem był Mikołaj Łopuski.